To nie są teletubisie, gdzie aktorów wciska się w kostiumy kolorowych misiów i nieważne, kto je gra, ważne, żeby były śmieszne.
Mężczyzna tajemniczy, intrygujący, no, którego nigdy nie możesz mieć.
Więdniesz, usychasz, marszczysz się.
Żeby dwóch dorodnych byków nie chciało pomóc kobiecie.
Działa. Zrobione.
Pan to jest, panie inżynierze, naprawdę słowo daję.
Policjant to jest bardzo piękny i pożyteczny zawód.
Dokładnie.
Może ty nie jesteś gliniarz, może ty jesteś klozetowy dziadek.
Afera jest kryminalna w mordu jeża. To obuwie Paździocha jest.
43, 44.
A, no to facet.
Chyba tak. Chociaż miałem na studiach koleżankę, nosiła męskie 43.
Poważnie?
Ja w życiu niejednego horrora widziałem.
Obmyjmy duszę świętą wodą.
Napijmy się.
Jedzenie jest darmowe, można sobie wziąć dokładkę.
W mordę jeża.
A coś się stało?
No słuchaj, no sprawa jest dosyć poważna.
Nie przyszedł.
Kolejny papapraniec.
Ale o co chodzi? Dlaczego?
Jak to co? Gigi Amoroso, panie, to idzie. Gigi Amoroso. Panie, dziewczęta na pana widok będą sikać normalnie po nogach.